Szanowni Państwo, witam w Wojskowych Newsach. Dziś zaczynamy od wielkiej umowy PGZ. Polska Grupa Zbrojeniowa podpisała umowę z MBDA UK na transfer technologii w ramach programu NAREW. Chodzi o pociski CAMM-ER oraz wyrzutnie ILAUNCHER. Dzięki tej umowie pozyskamy całe potrzebne know-how w zakresie ich produkcji. Według planów mamy wyprodukować ponad 1000 rakiet i ponad 130 wyrzutni. Ten kontrakt jest konsekwencją podpisanej umowy na tegorocznych targach MSPO 2023 między PGZ a Agencją Zbrojenia. Teraz przyszedł czas na umowę technologiczną. Cena ponad 4 miliardy funtów, czyli grubo ponad 20 miliardów złotych. No ale dzięki temu będziemy w stanie produkować pociski, które są w stanie chronić przed atakami z powietrza na odległość do 45 km i wysokości nawet 20 km. Poza tym, co warto podkreślić, rakiety z rodziny CAMM wejdą szeroko do polskiego wojska. Nie tylko w ramach programu NAREW, ale także Pilicy Plus czy okrętów Miecznik. Zatem pozyskanie technologii do ich produkcji było tak ważne. Dostawy wyrzutni i rakiet są dość mocno rozłożone w czasie, ponieważ mają być dostarczone w latach 2027-2035. Tak długi czas dostaw jest zapewne związany z okresem wchłonięcia technologii przez polski przemysł. My tu gadu gadu o 20 miliardach złotych, a tymczasem na Dalekim Wschodzie Korea Południowa szuka dla nas kredytu na ponad 20 miliardów dolarów. O co chodzi? Ano podobno w grze jest kredyt konsorcjalny. Cóż to takiego? Ano to jest sytuacja, kiedy jednemu podmiotowi, na przykład takiemu kraju jak Polska, udzielany jest kredyt przez kilka banków. Dzieje się to w momencie, kiedy na przykład wysokość kredytu jest bardzo duża i jeden bank, który pożycza, może nie udźwignąć wymaganej kwoty. A tutaj mamy taki przypadek, bo według agencji Reutersa rząd w Korei szuka dla nas 22 miliardy dolarów, czyli przy obecnym kursie ponad 90 miliardów złotych. Abyśmy mieli świadomość, o jakich pieniądzach mowa, to według ustawy budżetowej w obecnym roku dochody naszego państwa miały wynieść około 600 miliardów złotych, a więc mowa o 15% obecnych dochodów. Czy to dużo? No, myślę, że tak. Kredyt ma iść oczywiście na obecnie kupowane uzbrojenie u Koreańczyków, czyli czołgi K2, haubice K9 czy wieloprowadnicowe wyrzutnie K239 Chunmoo. W obecnej sytuacji politycznej pojawia się pytanie, co dalej z zakupami? No, wydaje się pewne, że zostaną zrealizowane podpisane umowy wykonawcze na koreański sprzęt, czyli zakup 180 czołgów, 212 haubic, 218 wyrzutni czy 48 samolotów FA-50.
Oczywiście w planach były kolejne setki egzemplarzy, jak na przykład ponad 600 K9 czy 1000 K2, ale produkowanych już w Polsce na licencji. Pytanie, co z tymi planami zrobi przyszły rząd, to wielka niewiadoma. Może się okazać, że aż tak duża wysokość kredytu nie będzie potrzebna. No ale na razie opieramy się częściowo na spekulacjach. Faktem jest, że Koreańczycy szukają kasy u siebie, to znaczy wśród koreańskich banków i zapewne ją znajdą. Czy w pełni z niej skorzystamy? Czas pokaże. A tymczasem Koreańczycy, niczym mrówki, uwijają się, aby wypełnić zamówienia dla Polski. Kolejne dwa FA-50 przybyły do Polski 5 listopada. Jest to dziewiąta i 10. maszyna tego typu. W grudniu powinny do nas przybyć jeszcze dwa egzemplarze i w ten sposób zostanie zrealizowane całe zamówienie, to znaczy 12 FA-50. Reszta, czyli 36 egzemplarzy, ma być u nas do 2028 roku. Umowa na centrum szkoleniowe dla Abramsów. W Wesołej, gdzie stacjonuje pierwsza Warszawska Brygada Pancerna imienia Tadeusza Kościuszki, po tej informacji jest z pewnością wesoło. Właśnie tam ma powstać centrum szkoleniowe AGTST, czyli supernowoczesne cacko, które ułatwi wprowadzenie Abramsów do polskiej armii. AGTST to po prostu system szkolenia na symulatorach, które w naszym przypadku będą stosowane dla załóg Abramsów M1A1 oraz oczywiście M1A2 SEPV3. Będzie mógł tu się szkolić pojedynczy żołnierz, ale także całe załogi, czy załogi w ramach plutonów. A na czym będą one polegać? Na wszystkim, co jest związane z Abramsami, to znaczy strzelanie, rozpoznanie, koordynowanie działań, przestrzeganie procedur itd. Całość kontraktu, który zlecił amerykański Departament Stanu firmie Lockheed Martin, jest warta nieco ponad 80 milionów dolarów i ma zostać zrealizowana do końca 2027 roku. Zatem trochę na to poczekamy, a SEP V3 wobec obecnych planów w całości, czyli w liczbie 250 egzemplarzy, ma się u nas znaleźć do 2026 roku. Produkcja Tamirów w USA. Amerykańska firma RTX oraz izraelski Rafael dogadali się w sprawie stworzenia fabryki rakiet w USA. Dokładnie chodzi o produkcję rakiet Tamir, które używane są w zestawach Irone Dome. Dodatkowo ma być rozpoczęta produkcja amerykańskiej wersji tej rakiety, a mianowicie Skyhunter na potrzeby Amerykanów i innych posiadaczy żelaznej kopuły. Dlaczego fabryka powstaje w USA? Firmy RTX i Rafael współpracują w produkcji Irone Dome już od wielu lat i na potrzeby wojsk Stanów Zjednoczonych zostały zakupione już kilka baterii tego systemu, które siłą rzeczy będą potrzebować tysięcy rakiet. Poza tym obecny konflikt z Palestyńczykami pokazuje, że dobrze mieć fabryki amunicji także poza samym Izraelem, aby w sytuacji kryzysowej szybko otrzymać dostawę sprzętu. Rakieta Tamir ma zasięg do 70 km i może zwalczać takie zagrożenia jak pociski moździerzowe, rakiety manewrujące czy wrogie myśliwce. Zatem, jak widać, to dość uniwersalna broń o sporym zasięgu. F-35 zestrzelił pocisk manewrujący. Najnowocześniejszy obecnie samolot na świecie, czyli F-35, przechodzi prawdziwy chrzest bojowy w konflikcie z Palestyńczykami. Izraelska wersja, czyli F-35I, jest wykorzystywana zapewne nie tylko do bombardowań, ale także, jak się okazało, do zestrzelenia pocisku manewrującego, co jest pierwszym takim przypadkiem w historii. Chodzi najprawdopodobniej o rakietę z rodziny Kudus, która została wystrzelona z Jemenu. Ich zasięg to około 2000 km i przypominają rosyjską rakietę manewrującą CH-55. Tak, to ona właśnie wleciała do Polski i przeleżała sobie miesiącami w lesie. Nie wiemy dokładnie, czego użyto do unieszkodliwienia zagrożenia, ale najprawdopodobniej były to rakiety Sidewinder albo AMRAAM. A dlaczego rakieta leciała z Jemenu? Trwa tam niestety wojna domowa i jedna ze stron, Huti, wspierana jest przez Iran i jak łatwo się domyśleć, niespecjalnie lubi Izrael. Państwo żydowskie początkowo zamówiło 50 egzemplarzy F-35, a kilka miesięcy temu domówiło kolejne 25 sztuk. Lokalnie nosi nazwę F-35I Adir, co możemy przetłumaczyć jako potężny. Różni się od innych typowych wersji A przede wszystkim tym, że wykorzystano tu podzespoły firm izraelskich, czyli przede wszystkim elektronikę, a obecnie trwają prace nad integracją z lokalnym uzbrojeniem, na przykład rakietami Python. Szwecja zamawia rakiety AMRAAM, czyli pociski dalekiego zasięgu AIM-120C8, a więc najnowszą wersję tych rakiet. Stosowna umowa została właśnie podpisana między Urzędem Zamówień Obronnych Szwecji a amerykańską firmą RTX. Nie wiemy dokładnie, ile sztuk zostało zamówionych, ale w lipcu Departament Stanu zgodził się na sprzedaż pakietu maksymalnie 250 Amramów wraz z dodatkowym wyposażeniem za kwotę maksymalną 605 milionów dolarów. Nowe zamówienie ma z jednej strony zwiększyć ogólną pulę dostępnych pocisków, ale także zastąpić te, które zostały przekazane Ukrainie do systemów NASAMS, które wykorzystują je jako efektor. Nowe rakiety będą oczywiście użytkowane na Gripenach. Ukraińcy polują na stocznie. Sami przyznajcie, że niestety temat Ukrainy trochę zszedł z pierwszych stron gazet i teraz wszyscy żyją Izraelem. Bardzo to niebezpieczne, no ale znowu zmagania naszych wschodnich sąsiadów dały o sobie znać. A to za sprawą ich kolejnego sukcesu. Zaatakowali oni bowiem stocznię w Kerczu. Oczywiście poza trafieniem w samą infrastrukturę stoczniową udało im się także unieszkodliwić korwetę rakietową projektu 22800 Karakurt. Te stosunkowo niewielkie okręty o długości niespełna 70 metrów i wyporności 800 ton są o tyle groźne, że mogą używać rakiet manewrujących Kalibr, które są sporym wyzwaniem dla ukraińskiej obrony przeciwrakietowej. Do ataku miano użyć 15 rakiet manewrujących, zapewne głównie Storm Shadow czy Scalp G. Według Rosjan przechwycono 13 z nich, a 2 uderzyły w stocznię i statek. Aczkolwiek to informacje rosyjskie, więc równie dobrze mogły zostać zestrzelone dwa pociski, a celu dosięgły 13 z nich.
Dla Rosjan to kolejny kłopot i może to wymusić przesunięcie budowy i remontów okrętów jeszcze dalej od ukraińskich granic. Czy europejski myśliwiec przyszłości jest zagrożony? Francja i Niemcy. To z pewnością trudna miłość. Do tej pory informowałem Was głównie o problemach z projektem europejskiego czołgu, a tu nagle świat obiega informacja o zagrożeniu programu FCAS, czyli upraszczając przyszłej europejskiej konstrukcji szóstej generacji. Okazało się, że problemy są w zasadzie te same. Chodzi o czas, pieniądze i technologię. Akurat w tym projekcie przewodzą Francuzi, którzy podobno bardzo mocno strzegą swoich technologicznych tajemnic. Z drugiej strony mają za złe Berlinowi, że zdecydował się on na zakup F-35, który uważają za konkurencję dla wspólnego programu. Innym problemem jest czas, bo na razie samolot miałby wejść do służby w okolicach 2040 roku, a więc dość późno, uwzględniając inne konkurencyjne programy tego typu. Zatem otoczenie kanclerza Niemiec miało zacząć rozglądać się za innym rozwiązaniem i rozważyć wejście do projektu GCAP, który tworzą Brytyjczycy, Włosi, Japończycy i Szwedzi. Zatem jak widzicie, potencjał gospodarczy i technologiczny jest naprawdę spory. Natomiast tu problemem może być polityka RFN, która często potrafi blokować sprzedaż uzbrojenia do krajów, gdzie powiedzmy nie zwraca się większej uwagi na prawa człowieka. I tu przykładem może być na przykład Arabia Saudyjska, która przez ten zakaz nie kupiła jeszcze Eurofighterów, czy Turcja, która nie mogła nabyć niemieckich silników do swoich czołgów, przez co skierowała swoje oczy ponownie ku Korei Południowej. Brytyjczycy nie chcą powtórki, zatem jeśli zgodzą się na dołączenie Niemiec, zapewne to właśnie Niemcy dostaną zakaz wprowadzenia zakazu na sprzedaż tego samolotu. A co zrobi Francja? Cóż, akurat pod względem lotniczym technologicznie stoi wyżej od Niemiec niż w przemyśle pancernym, dlatego ewentualna możliwość stworzenia własnymi siłami samolotu jest w ich zasięgu. Już tak zrobili, kiedy wycofali się z konsorcjum, które ostatecznie zbudowało Eurofightera, a oni zaprojektowali Dassault Rafale, także akurat to potrafią. W programie są jeszcze Hiszpanie, ale oni tu akurat są na dalszym planie. Całkiem możliwe, że po rozpadzie programu, jeśli on nastąpi, sami dołączą do ekipy Brytyjczyków. No i dobrnęliśmy do końca. Dzięki za poświęcony czas, super, że jesteście. Przypominam o możliwości subskrybowania kanału. Zapraszam także do sekcji komentarzy. No i miłej środy. Do następnego odcinka. Trzymajcie się ciepło. Hej!